Cześć, z tej strony Paulina i chciałabym powiedzieć Wam troszkę więcej na temat autyzmu i ADHD i innych neuroatypowości. Sama jestem osobą, u której niedawno zdiagnozowano autyzm i ADHD, a teraz edukuję innych. Jeśli znasz kogoś, kto ma te zaburzenia, to serdecznie zapraszam Cię na mój Instagram i mój Facebook, aby dowiedzieć się więcej. Cześć! Czy wiesz, że od 5 do 20 osób może mieć dysleksję? Rozejrzyj się, to jest praktycznie co piąta osoba. I to nie jest tak, że ona wygląda inaczej, tylko że jej mózg przetwarza po prostu inaczej informacje. Taka osoba może mieć trudności z czytaniem i pisaniem. Znasz kogoś, kto ma dysleksję? W praktyce jest to osoba, która na przykład dłużej sprawdza maila, prosi o powtórzenie polecenia albo woli spotkanie na żywo niż pisanie. Dysleksja nie znika po szkole, to po prostu inny styl uczenia się i przetwarzania informacji, który zostaje na całe życie. No i dysleksja nie oznacza też braku inteligencji. Osoba z dysleksją może logicznie myśleć, analizować i zapamiętywać, ale inaczej koduje znaki i dźwięki. W mózgu inaczej współpracują obszary odpowiedzialne za język, dźwięk i wzrok. To przekłada się na codzienne sytuacje, na przykład czytanie długiego tekstu wymaga o wiele więcej energii. Oczy się męczą, trzeba wracać do linijek, koncentracja szybko spada, a pisanie maila czy raportu też zajmuje dużo czasu, bo każde słowo wiąże się z niepewnością. Napisałem dobrze czy z błędem? Niektóre osoby lepiej przetwarzają informacje słuchowo niż wzrokowo, wolą na przykład podcast niż dokument PDF. Liczby i daty też mogą się mieszać. Zapis 24 przez 12 bywa odczytany jako 12 przez 20. Szacuje się, że około 70% osób z dysleksją ma problemy z pamięcią roboczą, czyli z utrzymaniem kilku informacji naraz. Stąd te częste, co ja właśnie miałam zrobić? Gdzie był ten plik? Czy ja już to wysłałem, czy nie? W pracy dorosła osoba z dysleksją może być świetnym analitykiem, strategiem czy grafikiem albo menadżerem, ale nie zawsze dobrze to wypada na papierze. Na przykład pisemne testy, raporty, egzaminy są barierą. Spotkania z dużą ilością tekst też powodują stres i poczucie gorszości. Dokumenty urzędowe, chaos, bo każda rubryka wymaga skupienia, jak na egzaminie.
W grupie jedni ukrywają dysleksję, bo w dorosłym życiu nadal to budzi stereotypy. Nie umie pisać, więc jest niechlujny, trzeba było się w szkole nauczyć. Inni na przykład korzystają z innych strategii, z różnych aplikacji, z nagrań głosowych. A czy wiesz, że wielu znanych wynalazców, artystów i przedsiębiorców miało dysleksję? Byli zdolni pomimo dysleksji, tylko właśnie dysleksja powodowała, że myśleli nieszablonowo, myśleli inaczej. Co pomaga osobom z dysleksją? Na pewno krótsze i jasne instrukcje, konkretne terminy, możliwość odsłuchania tekstu, na przykład audiobooki, lektury, duże czytelne czcionki i odstępy między wierszami, dłuższy czas na czytanie i wypełnianie dokumentów, a w środowisku pracy mniej testów pisemnych, więcej rozmów i prezentacji ustnych, zamiast bloku tekstu, no bo nasz mózg po prostu nie chce czytać dużego bloku tekstu, wiedząc, że może być to przekazane nam w formie atrakcyjnej wizualnie. W Polsce osoby, które mają dysleksję, mogą mieć dostosowane egzaminy w szkole i na studiach i mieć na przykład więcej czasu na napisanie odpowiedzi czy przeczytanie. Dysleksja też nie jest rzadkością, a błędem czy brakiem wiedzy. Dysleksja też nie jest rzadkością, a błędem. Dysleksja nie jest czymś, czego możemy się pozbyć. To jest coś, co naturalnie występuje w mózgu, nie da się jej wyleczyć. Można próbować znaleźć sposoby, aby dostosować sobie swoje życie pod siebie, aby lepiej było czytać. Na przykład można używać specjalnych czcionek dla osób z dysleksją, którym się po prostu lepiej czyta dzięki niej. I pamiętajmy, że w dysleksji nie widać na pierwszy rzut oka, nie wiemy, kto ma dysleksję. Dużo, dużo osób myśli, że jak ktoś będzie ćwiczył, to się pozbędzie dysleksji, ale tak nie jest. To tak jakby powiedzieć, że osoba autystyczna, gdyby częściej rozmawiała, to by się pozbyła swojego autyzmu. No jednak to tak nie działa. Jeśli jesteś dorosłą osobą i nie dostałeś w dzieciństwie diagnozy dysleksji, to wciąż możesz mieć dysleksję, ponieważ dysleksja u każdego wygląda inaczej. Jedna osoba może troszkę dłużej czytać, inna osoba po prostu może przekładać litery i mieć problemy z pisaniem. Jeśli spodobał Ci się mój filmik, zapraszam na mój Instagram, mój Facebook i mój TikTok, aby zobaczyć więcej.